Komisariat Poselstwa dyżurny.
Dzień dobry, Modlińska Ewelina z tej strony. Środa, dozór, znowu stoję pod komisariatem w Olsztynie, jest zamknięte.
Jeszcze raz.
Jest środa, Modlińska Ewelina, dozór, stoję pod komisariatem w Olsztynie i znowu jest zamknięte.
Już dzwonię, już podjadą.
Dzięki.
Dzięki.
Zamknięto?
Tak, no jak zwykle, nie? Policja przed obywatelami chyba. Jak wychodzą, to w pełnym umundurowaniu i uzbrojeniu.
No. Jak nie trzeba.
Tak. A kiedy trzeba, to ich nie ma.
Dobry.
Dzień dobry, Modlińska.
Dobry, witam. Pani na...
Dobrze.
Mm, jasne. A pan z panią, czy?
Nie, ja jestem w swojej sprawie.
Dobra, to proszę chwileczkę poczekać. Dobrze państwa zauważyłem, bo się mieliśmy w rejon wyjeżdżać.
Się zamykacie tutaj.
Dobrze. Dobrze, a dowodzik jeszcze pani może? O, dobrze, dziękuję.
Jasne. Wie pan, grzywnę mi dali za to, że nazwałam policjanta tłukiem, a potem jeszcze założyli drugą sprawę, aresztowali, a teraz i dozór jeszcze mam.
To nie ze tłuki wczoraj.
Już mi konto chyba zajęli, z, z, bo, bo, bo grzywnę za, za wolność słowa, a w prokuraturze i w częstochowskim sądzie kilka, kilka, kilka spraw, nie?
Od tego są sądy.
I tak to, to co środę, a jak mnie mordowali na kina dwadzieścia trzy w obecności którychś tutaj policjantów z tego komisariatu, to, to, to do tej pory mnie nagrodzili.
Policja nie jest władzą. U mnie też.
No.
Wczoraj przyjechali.
A to, to co tam się działo?
A to sprawa dosyć poważna, bo to nawet cały o tym huczał. No mój były partner, wcześniej go GOPS przeprowadzał na moje podwórko dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, wszedł przez okno do mnie do domu i mnie udusiło kanapę.
Aha.
No cudem ożyłam, przez kilkanaście minut nie wiedziałam, co się z mną dzieje. A policjanci z tego komisariatu po pięciu minutach przyjechali, bo mój syn wezwał, no to patrzyli, nie wiem, no nie, kilkanaście minut nie wiedziałam, to się mnie odcięło. No to się patrzyli na mnie, potem zastawili bramę, jak karetka ze mną wyjeżdżała, mówiąc, że ja jestem wariatka.
No i do dzisiaj w dwudziestym drugim, a od tamtego czasu to prokuratura, sądy, policja, no to mniej więcej ja się widuję z wami co chwilę z kimś innym, albo mam was pod bramę, albo, ale jak wiatrówkę pokazałam, że mam w domu, no to za chwilę komendantka tutaj tego komisariatu, no to dzień później przysłała z, z kilku komisariatów z okolicy, bo ona nie jest pewna, czy ja mam broń palną w domu.
A da, dawno było?
Eee, paranoja.
No po prostu zabrali, ja mówię, wiatrówka, to nie widzicie, na broni się nie znacie.
Proszę panią, wczoraj u mnie byli o jedenastej dwóch cymbałów stąd.
Ale policjantów.
Policjantów. Pick-upem przyjechali na drugiej zmianie.
Aha.
No i proszę pana, jest taka sytuacja, bo zadzwoniłem, bo była interwencja.
Mhm.
Piesek na placu taki.
Mhm.
Weź pan tam, wziąłem psa na ręce, no ale żeby bramę otworzyć, trzeba położyć. A mi do psa z paralizatorem startuje, no to to jest rozumny człowiek czy nie?
Już konia...
Ale to stąd policjanci?
Stąd, pick-upem.
Tak, tutaj macie...
Paralizatorzy? No nawet paralizatorów nie ma, szczerze mówiąc.
Takie trr, trr, taki to jest. No takiego kundelka małego, no to co? Ochrona środowiska.
Aha.
Zgłaszam.
Dobrze, a e, pan w jakiej sprawie?
Dobra, ja idę.
Dobrze, do widzenia, do widzenia.
Wszystkiego dobrego, dzięki. Zgłosiłam przestępstwo po raz kolejny, nie wiem, zróbcie coś. Konia mi wywieźli ze stajni Biały Borek. Wychodzi na to, że wolno ukraść komu konia, jeśli ktoś jest burmistrzem albo żoną burmistrza.
Ale z, e, zgłasza, przyszła pani zgłosić zawiadomienie?
Oczywiście, że zgłaszałam do dzisiaj. Umarzane są moje doniesienia, aby dowody nie brane pod uwagę. Wiecie, co się chłopaki w Polsce dzieje i na świecie, co się dzieje z sądownictwem. Nie mamy w ogóle wymiaru sprawiedliwości w Polsce, a osoby, które o tym głośno mówią, są represjonowane. Albo gdzieś zamykane, albo spraw milion zakładane, grzywny za to, no nie wiem, no. Yy, yy, uważam, że nazwać policjanta tłukiem, biorąc pod uwagę to, co panom chociaż opowiadam i to, co możemy zaobserwować, kogo chronią.
Mówię, może nie wszyscy.
Yy, oczywiście, no pan się, ja nie mówię,
Ja pani teraz powiem tak. Jest ksiądz?
Ja, ja tylko nie... No.
no to,
Weź już i pan, niech pan podejdzie do okienka.
no to to jest nawet pieszczotliwe, powiem wam szczerze, nie? Ale nie wiem, no taka ja, gdzie dziamię japą dalej, nie boję się mówić o popełnianych przez obowiązek i nawet w stosunku do mnie, no to mam być cicho według niektórych, nie?
A, a najlepiej zrobić psychicznie chorą.
No bo ja wie pan co, po tylu biegłych ilu ja chodziłam, to prokuratura rejonowa to mnie po usiłowaniu zabójstwa to do dzisiaj próbuje zamknąć w psychiatryku wbrew mojej woli.
No, najlepiej.
Uważają, że mam jakąś schizofrenię, coś wiedzieć, no panowie, jakby sobie panowie przeczytali wniosek, co o mnie prokuratura napisała zaraz po tym, co pierdolił mój były, który mnie próbował dusić, no usiłować zabójstwo, no chyba zmartwychwstałam, no są takie rzeczy się zdarzają na świecie, no i niechcący, no repera udało im się powiesić, a mnie dusił o kanapę i mówił, że upozoruje moje samobójstwo, bo mówię o przestępstwach jego i burmistrza zaczęłam gadać w kontrze do tego, co on zaczął pierdzielić, kiedy się on na mój temat bzdury kiedy zaczął wyprowadzać. No to dzisiaj mam do czynienia, że ja po sądach chodzę, ja średnio dwa razy w tygodniu po kilka poleconych odbieram i to są albo prokuratury, albo policja, albo sądy, albo takie rzeczy, bo nie biorą pod uwagę dowodów, na konta wchodzą, a jednocześnie co chwilę mi jakimiś światełkami policja albo coś mi to w iluś, ja jestem jedna, a do mnie już potrafi przyjechać niemalże kilkunastu chłopa, tak, bo komendantka Zobaczyła, że ja mam wiatrówkę, gdzie potem na, jestem na zeznaniach, podaję dokumenty, że wiatrówka, cały czas mówię, nie mieliście prawa mi tego zabierać, no to do dzisiaj jeszcze to nie oddane, nie?
Trzeba mieć świadków, świadków.
Dobrze, proszę Państwa, pana do widzenia.
Dobra, dzięki, wszystkiego dobrego.